Kochany Mateuszu, mój uczniu ulubiony, życzę Tobie z okazji osiemnastki wszystkiego najlepszego, powodzenia w życiu, spełnienia marzeń, wielkiej miłości do grobowej deski, skończenia studiów, dobrego zawodu i żebyś miał mnóstwo szczęścia w życiu.
No to już.
Drogi Mateuszu, kończysz właśnie 18 lat. Za drugie 18 lat przekonasz się, jak bardzo byłeś niedojrzały w tym wieku, chociaż będzie ci się wydawało, że oto świat przed tobą stoi otworem i możesz wszystko. Wyszło bardzo smutno. Więc życzę ci bardzo, bardzo wiele szczęścia, mimo tych bzdur, które przed chwilą powiedziałam.
Powtórzymy. Już?
No już.
Drogi Mateuszku, mój ulubieńcu, tak? Z okazji twojego pięknego jubileuszu 18 lat to jest fantastyczna sprawa. Chętnie bym się zamieniła. Życzę ci wszystkiego dobrego. Życzę ci wspaniałych przyjaciół, których już masz, skoro wpadły dziewczyny na taki super pomysł, żeby zorganizować dla ciebie taką miłą niespodziankę. Życzę ci dużo szczęścia, miłości, dużo zdrowia. Wracaj do nas do Szczecina na studia i pokaż się, jak się powiedziesz przy okazji w odwiedzin. Papa, ściskam, może się wybiorę na tą imprezę, którą organizuję.
Ilu uczniów z panią przyjechało?
Przyjechało 46 osób z dwóch klas drugich z gimnazjum numer 18.
To tak tradycyjnie, że przyjeżdżacie na łyżwy zawsze zimą?
Nie, pierwszy raz przyjechaliśmy, ale myślę, że w styczniu to powtórzymy, bo dzieciom się bardzo podobało. W ramach prezentu mikołajkowego postanowiliśmy wybrać się na lodowisko.
Czyli to pierwszy raz, tak?
Pierwszy raz, ale na pewno nie ostatni.
Dzieciaki lubią łyżwy? Pani też jeździła?
Ja nie jeździłam, bo kiedyś złamałam nogę na łyżwach, ale dzieciaki bardzo lubią. Na szczęście nikomu się nie stało. Wszyscy jeździli, nawet ci, którzy pierwszy raz mieli łyżwy na nogach.
Pogoda dzisiaj zimowa, chyba państwo się cieszyliście.
Cieszyliśmy się, bo u nas w Szczecinie rzadko się zdarza taka przyjemna pogoda zimowa.
Podkowę poproszę. Proszę. Błagam. Proszę. Pozdrawiam wszystkich Polaków. Geisler! Zrób to dla mnie. Podkowa.